Cześć widzowie! Pod moimi poprzednimi filmami dotyczącymi kwestii wypaczenia przez ekranizację książek o Harrym Potterze postaci Rona i Ginny, wielu z was pisało, że to jeszcze nic w porównaniu z tym, jak bardzo na decyzjach filmowych scenarzystów ucierpiał Neville Longbottom, szczególnie w kontekście jego absurdalnego usługiwania członkom klubu Ślimaka jako kelner w trakcie przyjęcia bożonarodzeniowego u Slughorna na szóstym roku jego nauki w Hogwarcie. I choć scena ta faktycznie została całkowicie zmyślona przez twórców filmu, to szczerze powiedziawszy zastanawiałem się, czy robienie o tym całego materiału tak jak mnie prosiliście ma w ogóle jakikolwiek sens, bo o ile rzeczywiście jest to przekłamanie bardzo umniejszające tej postaci, o tyle osobiście miałem wrażenie, że była to jednorazowa sytuacja, a sam Neville został poza tym odwzorowany dosyć wiernie, no bo przecież zarówno w książce, jak i w filmie zaczyna jako delikatnie rzecz ujmując niezbyt rozgarnięta ciapa, by w ostateczności wyrosnąć na prawdziwego wojennego bohatera. Niemniej im dłużej analizowałem to zagadnienie, tym coraz bardziej zaczynałem rozumieć, co macie na myśli, aż w końcu doszedłem do wniosku, że postać Neville'a nie tylko została przez filmowych scenarzystów upośledzona we wcale nie mniejszym stopniu niż miało to miejsce w przypadku Rona i Ginny, ale dodatkowo jeszcze w przeciwieństwie do tych postaci spłaszczenie jego książkowej historii może skutkować gruntownym niezrozumieniem przez widzów filmowych właściwie całości głównego wątku fabularnego tej powieści. W dzisiejszym odcinku tradycyjnie już chciałbym więc przedstawić Wam wszystkie filmowe przekłamania, które zakrzywiają obraz prawdziwej postaci Neville'a i dodatkowo udowodnić Wam, jak niespodziewanie duży wpływ mogą one mieć na prawidłowy odbiór całej historii. Zaczynamy! Neville Longbottom to postać, która już od samego początku ma przywodzić na myśl niedorajda i chłopca do bicia, nie bardzo będącego w stanie odnaleźć się w otaczającej go rzeczywistości, co zarówno w książce, jak i w filmie zostaje nam pokazane w bardzo podobny sposób. Wiecie, Neville chociażby już na wejściu gubi swoją ropuchę, dostaje przypominajkę od babci, która od razu zaczyna świecić się na czerwono, czy spada z miotły w trakcie pierwszej lekcji latania. No i jedynie poza tą lekcją latania, w trakcie której Neville w filmie z niewiadomych powodów wyczynia jakieś niespotykane cuda, oblatując dookoła prawie cały zamek i uderzając się o każdą jego ścianę, podczas gdy w książce po prostu unosi się lekko do góry i spada na dół, to wszystko zostaje przeniesione na ekran dosyć wiernie, a pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że w książce, by pokazać, jak bardzo jest on nieporadny, dociśnięto śrubę jeszcze bardziej. Neville bowiem dodatkowo chociażby przewraca się, gdy nadchodzi jego moment na założenie tiary, a potem jeszcze tak się denerwuje, że zapomina jej zdjąć i prawie siada w niej przy stole gryfonów, oczywiście wśród akompaniamentu śmiechu wszystkich pozostałych uczniów. Jako pierwszy pada ofiarą żartu Irytka, nie potrafi samodzielnie przejść przez dziurę za portretem grubej damy i trzeba go podsadzić, a już nawet nie będę liczył, ile razy potyka się o znikający stopień między parterem a korytarzem na drugim piętrze.
Podobnie w Komnacie Tajemnic czy Więźniu Azkabanu książkowy Neville wciąż pozostaje tym samym nieporadnym ciamajdą, którego widzimy w filmie i wszystko co złe zawsze przydarza się jemu, tak jak chociażby powieszenie na żyrandolu przez chochliki kornwalijskie czy kompromitacja wynikająca z faktu, że tym, czego najbardziej się w życiu bał, był profesor Snape. No tylko że w Zakonie Feniksa, a tak właściwie to już nawet i w Czarze Ognia, Neville Longbottom zaczyna przechodzić gruntowną przemianę, która jest przyczynkiem do tego, by w przyszłości stał się on prawdziwym bohaterem, który pod nieobecność Harry'ego w Hogwarcie przejmie rolę lidera szkolnego ruchu oporu przeciwko reżimowi śmierciożerców. I to wcale nie jest tak, że filmowi scenarzyści tego nie zauważają, bo już w Czarze Ognia widzimy, jak w Neville'u coś pęka, gdy fałszywy Moody pokazuje uczniom zaklęcie Cruciatusa, a w Zakonie Feniksa dowiadujemy się, że to właśnie za pomocą tego zaklęcia Bellatrix Lestrange torturowała jego rodziców. No tylko że nic z tego nie wynika. Gdybym był jedynie odbiorcą filmowym, to nie miałbym pojęcia, jak bardzo istotną dla charakteru Neville'a była kwestia ataku Bellatrix na jego rodziców. I nie zrozumcie mnie źle, bo oczywiście każdemu inteligentnemu człowiekowi sama informacja o tym, że wychowywał się on właściwie bez rodziców, wystarczy do tego, by zrozumieć, że miało to definitywny wpływ na całe jego życie. Ale dopiero w książce, gdy podczas swojej wizyty w szpitalu świętego Munga Harry i reszta niespodziewanie natykają się na Neville'a odwiedzającego wraz z babcią swoich rodziców, dowiadujemy się, dlaczego do tej pory był on tak nieporadny. Otóż jego babcia z jednej strony w obliczu tego, co przydarzyło się jego rodzicom, oczywiście bardzo o niego dbała, ale z drugiej była niezwykle zaborcza i nie pozwalała mu nawet właściwie dojść do słowa, a dodatkowo absolutnie nie kryła rozczarowania swoim wnukiem, ciągle porównując go właśnie do jego ojca, który w jej oczach uchodził za prawdziwego bohatera. I dzięki tej krótkiej scenie książkowy czytelnik zaczyna rozumieć, że Neville do tej pory zachowywał się w tak nieporadny sposób, ponieważ był przytłoczony wygórowanymi oczekiwaniami swojej babci, którym nie potrafił sprostać. I dlatego gdy wraz z dołączeniem do gwardii Dumbledore'a powoli udało mu się w końcu zgodnie z jej życzeniem wejść w buty swojego ojca, to właśnie wtedy coś kolokwialnie mówiąc przestawiło mu się w głowie i od tamtej pory zaczął urastać do roli prawdziwego lidera, którą już w naturalny sposób przyjął w Insygniach Śmierci, gdy sytuacja tego wymagała. W książce jasno wydzielono więc moment, w którym Neville przestaje być nieporadnym ciamajdą, a staje się prawdziwym mężczyzną i ma to miejsce mniej więcej w trakcie bitwy w Departamencie Tajemnic. Tymczasem filmowi scenarzyści tego nie zrobili i dlatego potem, by nie burzyć wykreowanego przez siebie obrazu tej postaci, musieli się uciekać do wymyślania tak absurdalnych i uwłaczających jakiejkolwiek godności Neville'a scen, jak ta na przyjęciu u Slughorna, na którym usługiwał on swoim kolegom, wykonując robotę, którą w książce robiły domowe skrzaty.
Ale filmy tak naprawdę najbardziej wypaczają istotę postaci Neville'a nawet nie wtedy, gdy ciągle próbują robić z niego kompromitującego się niedorajdę, pomimo iż w książce dawno już przestaje nim być, tak jak w przypadku tego nieszczęsnego przyjęcia bożonarodzeniowego, czy wtedy, gdy w czarze ognia drze się jak głupek zabiłem Pottera, co w książce nie ma miejsca, ale wtedy, gdy całkowicie przemilczają chyba najważniejszą kwestię związaną z tą postacią, a mianowicie kwestię przepowiedni. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, przepowiednia, którą podsłuchał Snape i którą przekazał Voldemortowi, czyli ta przepowiednia o chłopcu mającym moc pokonania Czarnego Pana, nieświadomie wygłoszona Dumbledorowi przez Sybillę Trelawney w trakcie ich rozmowy kwalifikacyjnej w Gospodzie pod Świńskim Łbem, wcale nie musiała koniecznie dotyczyć Harry'ego, bo była w niej mowa jedynie o chłopcu urodzonym pod koniec lipca, zrodzonym z czarodziejskiej rodziny, która trzykrotnie oparła się już Czarnemu Panu. A do tego opisu równie dobrze pasował też Neville. W dużym skrócie to Voldemort sam niejako naznaczył więc Harry'ego na swojego pogromcę, ale gdyby zamiast do domu Potterów udał się do domu Longbottomów, to właśnie Neville byłby głównym bohaterem tej historii. I to w książce wbrew pozorom jest bardzo istotne i pojawia się dosyć często, a raz to zostaje nawet opisane dosłownie w ten sposób, że Harry patrząc na Neville'a zastanawiał się, czy gdyby Voldemort zdecydował inaczej, to teraz on miałby jego bliznę i nosiłby jego brzemię, podczas gdy w filmie nie wydaje mi się, by w ogóle o tym fakcie wspomniano, a nawet jeśli w którymś momencie ta informacja zostaje nam podana, to jest to przekazane tak, że bez znajomości książek w ogóle nie mamy świadomości, by było to jakkolwiek istotne. A przecież dzięki temu jego walka z reżimem Voldemorta w Insygniach Śmierci ma znacznie bardziej symboliczny wydźwięk i jest to przecież fenomenalna klamra kompozycyjna, dzięki której pod koniec sagi Neville moim zdaniem staje się obok Harry'ego najważniejszą ze wszystkich postaci, co zresztą potwierdza fakt, że to właśnie jemu przypadło zniszczenie ostatniego Horcruxa Voldemorta. Książkowy Neville nie tylko więc wchodzi w buty swojego ojca, sprostając w końcu oczekiwaniom swojej babci, ale podświadomie pomaga też Harry'emu w niesieniu niezwykle ciężkiego brzemienia, które równie dobrze mogło spaść na niego. A w filmie przez niedbalstwo scenarzystów rola Neville'a totalnie traci ten symboliczny wydźwięk, bo za każdym razem, gdy jest mowa o przepowiedni, to bohaterowie skupiają się tylko na tych jej fragmentach, które dotyczą pokonania Voldemorta, niejako z automatu zakładając, że wybrańcem mógł być tylko i wyłącznie Harry. Ale ciężko oczekiwać, by w przypadku Neville'a scenarzyści dostrzegli coś tak subtelnego, skoro dla nich ten bohater nawet już po swojej przemianie dalej ma być głównie obiektem żartów, tak jak ma to miejsce w kulminacyjnym momencie jego historii, gdy po domniemanej śmierci Harry'ego Voldemort, myśląc, że Neville chce do niego dołączyć, po prostu się z niego śmieje, podczas gdy w książce ostatecznie docenił on jego męstwo i odwagę, naprawdę szczerze zapraszając go w szeregi swojej armii. Jak więc widzicie, z oceną filmowego przedstawienia postaci Neville'a jest ten problem, że teoretycznie cały książkowy rozwój jego postaci zostaje przeniesiony na ekran dosyć wiernie. Niemniej bez znajomości książkowej fabuły nie mamy tak naprawdę pojęcia, dlaczego wygląda on w taki, a nie inny sposób.
Bo tak jak już wam powiedziałem, w przeciwieństwie do filmu, Neville w książce nie zmienia się o 180 stopni tak nagle i bez powodu, a jest to pewnego rodzaju proces, w trakcie którego my jako czytelnicy możemy zauważyć coraz bardziej konkretne przesłanki, które zdają się sugerować, że coś takiego się wydarzy. I dzięki temu nie jesteśmy prawie w ogóle zdziwieni, że Neville został w Hogwarcie przywódcą ruchu oporu. Aha, i jeszcze jedno. Neville wcale nie ożenił się z Luną, tylko z Hanną Abbott. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym, jak filmy popsuły postać Neville'a i czy chcielibyście kolejne odcinki z tej serii z jeszcze innymi postaciami, czy być może powoli zaczynacie już mieć tego dosyć, bo choć Ron, Ginny i Neville to takie najbardziej jaskrawe przykłady, to myślę, że jeśli lubicie o tym słuchać, to coś by się jeszcze znalazło. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały z Harry'ego Pottera, a w szczególności na poprzedni materiał z tej serii, w którym pod tym samym kątem omawiałem postać Ginny i do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!